Cześć, to jest WotFle. Nie, miałem coś innego, a nieważne. Lecimy. Dostaliśmy oficjalną informację o nadciągającej kampanii na mapie C W. Wydarzenie o nazwie Bogowie Wojny potrwa jak zwykle dwa tygodnie i rozpocznie się trzynastego lutego. Jak zwykle będzie można zdobyć w nim czołgi specjalne dziesiątego poziomu, w tym zupełnie nowy, czyli magazynkowy chiński czołg ciężki sto szesnaście F trzy. Oprócz tego do zdobycia będą załoganci, obligacje i specjalne style dwa i trzy D, a w warsztacie będziecie mogli skonstruować jeden z dwóch czołgów premium ósmego poziomu, I S pięć lub W Z sto jedenaście. W warsztacie oprócz samych pojazdów będziecie mogli zdobyć fioletowy moduł na H P i oczywiście przepustkę do licytacji czołgów nagród. Tym razem aż dziesięć tysięcy osób z największą liczbą osobistych punktów sławy zdobędzie czołg nagrodę, a kolejne sześć tysięcy nagród będzie możliwe do zdobycia przez licytację. Macie za dużo złota na swoich kontach w grze? To bardzo dobrze, bo do pierwszego lutego możecie wymieniać swoje czołgi premium na inne, odzyskując przy okazji trochę złota i zmniejszając cenę nowych maszyn. Oddając w rozliczeniu maszynę z garażu, odzyskacie połowę złota, którą jest ona warta. Pamiętajcie jednak, że możecie kupić tylko czołg premium z tego samego lub wyższego poziomu. Do listy dostępnych czołgów do kupienia dołączyły I S dwa, I S U sto dwadzieścia dwa S, Somuła S M, T O G dwa, Turtle Mark jeden i V K siedemdziesiąt pięć zero jeden K. Dwie znane mapy są poddawane kolejnym modyfikacjom. Pierwszą z nich jest zmieniana niedawno Zatoka Rybacka, na której W G skupiło się na północnej części mapy, przerabiając zarówno dojazd do miasta, centralną część mapy, jak i kamperskie miejsce w północno-zachodnim rejonie. Drugą mapą, która jest poddawana liftingowi, jest Murowanka i legendarny magiczny lasek. Tutaj zmiany mają pomóc głównie południowej drużynie, dając jej więcej miejsc do obrony oraz spotowania przeciwników. Od poniedziałku przez dwa tygodnie będziecie mogli znowu zagrać w tryb Stalowego Łowcy. Czołgowy Battle Royale powraca. Tak jak ostatnio zagramy na trzech znanych już mapach, a przez wypełnianie misji dziennych zdobędziecie stalowe pieczęcie, za które potem możecie dostać obligacje, kredyty, podręczniki szkoleniowe, rozkazy przekwalifikowania, rezerwy osobiste i dyrektywy. Jak pewnie zauważyliście, tydzień się kończy, a nadal nie otrzymaliśmy wyposażenia eksperymentalnego. Jak się okazuje, z powodu trudności technicznych jego wprowadzenie zostanie znowu opóźnione, a zaplanowane jako nagrody za stalowego łowcę część lub elementy wyposażenia zostały zastąpione innymi nagrodami. No to robimy popcorn i czekamy na rozwój sytuacji. No i na koniec informacja o zbiórkach na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Po pierwsze zapraszam Was na mój stream, który będzie trwał całą niedzielę, a w jego ramach odbędzie się wielka loteria na sprzęt od firmy SteelSeries, a dodatkowo będę grał wybranymi przez Was czołgami. W ubiegłym roku wrzuciliście do skarbonki aż pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych i nawet nie śmiem marzyć o poprawieniu tego wyniku, ale serdecznie dzięki za wszelką pomoc i za pokazanie tego, jak wielkie serca mają wotowi czołgiści. Dodatkowo możecie licytować specjalny zestaw gadżetów związanych z moim streamem na Allegro. Link do aukcji znajdziecie w opisie filmu. Oprócz mnie do zbiórki przyłączył się również Chudy, który będzie prowadził stream na swoim kanale i link do jego streama i skarbonki również znajdziecie w opisie filmu.
Vidíš třeba Macron by chtěl dát suba určitě. Jenom to ještě neví, že ano? Jenom to ještě neví. Oh!
YOLO. Ba-ba-da-ba-da, ba-ba-da-ba-ba, ba-ba-da-ba-da, ba-ba-da-ba-ba. <laughs> A thousand!